Ula, co się stało? Ula? Dzień dobry. Mamy godzinę prawie 8. Pogoda dzisiaj taka sobie. No ale cóż, pogody się nie wybiera. Mieliśmy dzisiaj troszeczkę trudniejszą noc, bo Ula troszeczkę chorowała. Ale już jest dobrze, jeszcze śpią wszyscy, prawie, oprócz Piotrka. Cześć Piotrek. Dzisiejszy dzień zapowiada się bardzo spokojnie. Sporo rodzinnie, mam też jedno spotkanie z moim starym, dobrym znajomym. Więc zobaczymy, jak ten dzień się rozwinie. Sobota, długi weekend. Cześć Piotrek, co robisz?
Dady.
Ja tymczasem biorę się za porządkowanie biurka, bo trochę się rzeczy zebrało. Dokumenty, faktury, dokumenty, dokumenty, dokumenty. Godzina 9, u mnie bez progresu. <laughs> Doszło jeszcze więcej papierów. A Piotrek robi komiks. Robisz komiks?
Hej.
I kogo my tu mamy? Wyspała się w końcu? Trochę temperaturki Ula miała w nocy, ale już jest dobrze, co nie? Wszystko dobrze. Jesteśmy w trakcie budowania fortecy. Ula, co się stało? Ula? Jaka piękna czapeczka. Z ciekawostek wczoraj zrobiłem w wideo, tutaj link, odcinek takim, gdzie powiedziałem, że poszukuję parę osób, z którymi mógłbym współpracować, chciałbym współpracować i do tej pory się zgłosiło 18 osób. Do każdej osoby odpiszę, tylko jeszcze nie teraz, bo zbieram się właśnie na spotkanie z moim starym, dobrym kolegą, z którym może trochę o biznesie nawet porozmawiamy. Majówkę więc spędzamy całą w Warszawie, nie wyjeżdżamy nigdzie, zostajemy tutaj. Trochę pracy, trochę spraw rodzinnych, trochę pakowania, no bo właśnie od razu po majówce uciekamy do Hiszpanii. Na chwilę, na niecałe 2 tygodnie, ale zawsze to coś fajnego. Zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje, jakie są fajne zabytki UNESCO. Może się też uda zrobić parę rzeczy z listy 3 poziomy. Zobaczymy. A tymczasem zbieram się na spotkanie. I oto jest Bartek Graczyk.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jedyny niepowtarzalny. Pamiętacie go pewnie ze Stanów i z innych miejsc świata. Microsoft. Prawda?
Prawda. Prawda, prawda.
Czy to nie jest Pałac Belwederski, jak sama nazwa wskazuje?
Jest. Jest, jest.
A to, szanowni państwo, nazywa się sękacz. Dostaliśmy od mojej mamy.
Ula, co tam szukasz? Ostatnimi dniami większość swego czasu, który spędzam pracując i robiąc inne rzeczy, jest właśnie tutaj. I w naszym mieszkaniu mamy w sumie dwa pokoje. Mamy ten pokój i mamy sypialnię. I między innymi ta osoba cały czas tu przebywa. Przychodzi mi do plecaka, zabiera rzeczy ze stołu, kładzie rzeczy na stół, wyjmuje rzeczy z portfela. I tak cały dzień. Kochana córusia. I tak samo ten młodzieniec. Cały czas przychodzi z jakimiś tematami dookoła Minecrafta, albo posłuchać muzykę, albo w tematach Lego cały czas. Jeszcze książki pisze. Piszesz książki?
No tak, ale przestałem na razie.
Kochany synek. I ta pani, mimo że czasami się ukrywa na tych vlogach, to cały czas tu się krząta, chodzi, przemieszcza się z miejsca A do miejsca B i jest cały czas przy mnie. Cześć Ewelinka. I czasami jest ciężko. Czasami człowiek na przykład chce coś nagrać, albo z kimś porozmawiać, czy kombinować, jak to zrobić w domu. Ale to jest wszystko by design. I teraz tak, w zależności od tego, co jest czyim celem życiowym, co jest czyją motywacją, co jest czyim, no właśnie, kierunkiem życia, to układa sobie życie tak, aby było tak, aby mu pasowało. I teraz praktyka bardzo często wyprzedza teorię. I mimo tego, że ja na tym vlogu nie pokazuję dużo części tematów rodzinnych, bo staram się pokazywać dużo rzeczy właśnie z biznesu, z produktywności i z tego typu zakresów mojego życia, to rodzina ciągle jest dla mnie numerem jeden. I bardzo często, gdy ja siedzę tutaj, dzieci przychodzą i robimy różne rzeczy. Bardzo często, gdy już wyłączam tą kamerę, bo zazwyczaj kończę nagrywać koło 18-19, siadamy gdzieś z żoną. Czasami oczywiście siadamy oddzielnie, ale często siadamy też razem. I robimy swoje planowanie, opanowanie świata, tak zwane. Planujemy podróże, planujemy naszą przyszłość, robimy różne inne rzeczy. Rodzina jest centrum mojego świata. Prawdopodobnie kiedyś będę rozważał to, żeby poszukać sobie jakiegoś oddzielnego biura, ale tylko po to właśnie, żeby mieć możliwość spokojnego wykonywania telefonów, nagrywania wideo i tego typu rzeczy. Natomiast w tej chwili ta możliwość, że mogę być ze swoją rodziną każdego dnia, jest dla mnie ekstremalnie ważna. To, że mogę widzieć, jak moja córka wstaje, jak spędza dzień, idzie spać. Jak mój syn wstaje, spędza dzień, idzie spać. Jak ja wstaję od mojej żony, daję całusa z rana, ona wstaje przez cały dzień, przemieszcza się po naszym domku i wieczorem idzie ze mną spać.
Takie małe rzeczy są dla mnie w tej chwili bardzo ważne. I cieszę się, że udało mi się tak zaprojektować w tej chwili życie, że w tym momencie mogę sobie na to pozwolić. Ale też zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy mają tak samo i dla części osób rodzina nie jest aż tak ważna, dla części osób rodzina jest jeszcze bardziej ważna, więc są różne modele działania różnych ludzi. Jedyne, co mnie troszeczkę odrobinkę wpienia, ktoś mi czasami pisze, że powinienem spędzać więcej czasu z rodziną, powinienem pracować w innym miejscu, nie z rodziną, tak jakby próbować mieć swoje życie wlepić w moje życie. Tak nie wolno robić. Każdy powinien patrzeć na siebie, patrzeć na swoje priorytety i tak układać swoje życie, aby to życie ułożyło się dla niego jak najlepiej. Ja przynajmniej tak robię. Zobaczymy, czy z tego wyjdzie dalej. Na razie jest idealnie. Słońce na horyzoncie, słoneczna sobota, rodzinny czas. Więc do zobaczenia jutro.